Nie udało się, nie dobiliśmy dwustu tysięcy do końca roku. Ale prawda jest taka, że skoro ja nie spełniam waszych próśb, to czemu wy macie spełniać moją? dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego obiecałem panu Oliveiro film o grze Pixel Gun trzy D. Film się nie pojawił. Przypomniał mi o tym w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Obiecałem mu, że film pojawi się w listopadzie. Przypomniał mi o tym w listopadzie. Film się nie pojawił. Obiecałem mu, że zrobię go trzydziestego pierwszego grudnia. Także do trzech razy sztuka. Pixel Gun trzy D to strzelanka sięgająca dwa tysiące trzynastego roku. Szczyt popularności osiągnęła w roku dwa tysiące szesnastym, a dziś jest jedynie cieniem samego siebie, posiadając mniej niż dziesięć procent swojej dawnej rozpoznawalności. O co chodzi w tej grze? Jak osiągnęła sukces? Co się z nią stało? Dzisiaj sobie to przeanalizujemy i żeby zrobić to porządnie, trzeba zacząć od historii tej pięknej produkcji. Tytuł Pixel Gun trzy D składa się z trzech słów. Pixel, pistolet i trzy D. Chociaż nie wiem, czy to ostatnie to jest słowo. Dokładnie tym samym jest gra. Pikselową strzelanką trzy D. Jej główne założenia to proste sterowanie, dynamiczne starcia i klimat, który od początku kojarzył się z lekką parodią Minecrafta, ale doprawioną znacznie szybszą akcją. Powstała jako gra mobilna i była odpowiedzią na komputerowe strzelanki ze starszą publiką, takie jak Counter-Strike. W dwa tysiące trzynastym roku był to pomysł dość odważny, bo rynek mobilny praktycznie nie znał jeszcze pełnoprawnych F P S-ów. Telefony nie kojarzyły się z precyzyjnym strzelaniem ani rywalizacją online. Była za to jedna gra, która w tamtym czasie biła rekordy popularności. Minecraft. Pixel Gun trzy D połączył więc dwie rzeczy, które teoretycznie nie powinny do siebie pasować. Klockowy, prosty styl graficzny oraz dynamiczną strzelankę z widokiem z pierwszej osoby. Dorzucono do tego lekką fabułę i sporą dawkę chaosu. Na papierze wyglądało to jak przepis na sukces, ale rzeczywistość szybko zweryfikowała ten pomysł. Pierwsze miesiące po premierze były słabe. Gra była powtarzalna i brakowało jej czegoś, co zatrzymałoby gracza na dłużej. Liczba aktywnych użytkowników była niewielka, a Pixel Gun trzy D nie wyróżniał się niczym szczególnym na tle innych gier mobilnych. W tym momencie projekt mógł równie dobrze skończyć swój żywot. Przełom przyszedł dopiero z aktualizacją jeden dwa. To wtedy do gry trafił tryb multiplayer. Na mapie jest kilku graczy, a wygrywa ten, kto zdobędzie najwięcej eliminacji. To właśnie multiplayer nadało tej grze sens. Pojawiła się rywalizacja, chęć zdobywania lepszego ekwipunku i powód, żeby wracać do gry. Wokół tytułu zaczęły tworzyć się pierwsze społeczności, a liczba graczy rosła z dnia na dzień. To właśnie wtedy pojawiły się mapy, które dziś wielu wspomina z sentymentem, takie jak Pool Party czy Heavenly Garden. Kolejne miesiące to szybki rozwój. Twórcy dodawali nowe tryby, które realnie rozszerzały rozgrywkę. Capture the Flag wprowadził walkę drużynową, a tryb Hunger Games bazował na formule Battle Royale. Wtedy aktualizacje miały sens, nie były robione na siłę i faktycznie poprawiały jakość gry. Wraz ze wzrostem popularności pojawiła się też monetyzacja.
Początkowo ograniczała się do kosmetycznych przedmiotów i nie wpływała na rozgrywkę. Z czasem dodano jednak możliwość kupowania waluty, za którą można było nabywać bronie. Balans zaczął się lekko chwiać, ale na tym etapie gracze to jeszcze akceptowali. Dało się grać bez wydawania pieniędzy. To był również moment, w którym Pixel Gun trzy D trafił na YouTube'a. Gra była szybka, kolorowa i dobrze się oglądała. Popularność rosła, a wraz z nią społeczność. Aktualizacja sześć zero wprowadza klany. Był to kolejny krok w stronę rywalizacji i budowania więzi między graczami. Pixel Gun trzy D przestał być tylko mobilną ciekawostką. Stał się jedną z największych strzelanek na telefonach, z milionami graczy i bardzo zaangażowaną bazą fanów. W tym momencie nic nie zapowiadało upadku. Problem pojawił się później. Rozwój gry zwolnił, a nowe aktualizacje coraz rzadziej wnosiły coś istotnego. Zamiast świeżych pomysłów zaczęły dominować kolejne bronie, często mocniejsze od poprzednich. Doświadczeni gracze zaczęli się nudzić, a influencerzy mieli coraz mniej powodów, by wracać do gry. Próbą odświeżenia rozgrywki była aktualizacja jedenaście kropka zero i dodanie trybu Duel. Był to tryb jeden na jednego oparty niemal wyłącznie na umiejętnościach. Mapy były symetryczne i nie było tam losowości, a to z kolei sprawiło, że poziom gry gwałtownie wzrósł. Różnica między nowymi graczami a weteranami zaczęła się powiększać w bardzo szybkim tempie. No, jak rozwiązali to twórcy? <laughs> Zaczęli dodawać coraz silniejsze bronie, często dostępne głównie za walutę premium. Stare przedmioty traciły znaczenie, a grind stawał się coraz bardziej męczący. Gra zaczęła wyraźnie skręcać w stronę pay to win. Od tego momentu Pixel Gun trzy D zaczął tracić graczy. Próby ratowania sytuacji, takie jak zmiany w klanach, usuwanie trybów czy podążanie za trendami, przynosiły odwrotny efekt. Dodatkowo z gry zniknęła duża część starych map i zawartości, które budowały jej tożsamość. Czyli co właściwie było gwoździem do trumny? Agresywna monetyzacja, mechaniki pay to win kosztem balansu gry, niszczenie progresu starych graczy, brak realnych innowacji, chaos decyzyjny, alienowanie społeczności. W skrócie, chciwość. Dziś Pixel Gun trzy D to gra, która żyje głównie dzięki garstce najbardziej oddanych graczy. Jest przeładowana mikropłatnościami i daleka od tego, czym była na początku. Paradoks polega na tym, że jej sukces zbudowała odwagę do eksperymentowania, a upadek przyniosło kurczowe trzymanie się schematów i pogoń za szybkim zyskiem. Ma wyjść jeszcze druga część, która zdaje się A I slopem. Dzięki za ten rok, dzięki każdemu, kto ogląda, subskrybuje, robi cokolwiek innego. Dziękuję również wszystkim wspierającym, udało wpłacić się nam po raz kolejny pieniądze na zbiórkę. Jest nas mało, ale jesteśmy. Jeżeli ktoś z was chce również być wspierającym, to jest gdzieś tam przycisk koło nazwy kanału. Kosztuje pięć złotych i wszystkie pieniądze idą na cele charytatywne. Ale proszę, nie wspierajcie mnie z jakimiś oczekiwaniami w stosunku do mojej osoby. Prawda jest taka, no ja wam za dużo nie dam. Oprócz tego życzę wesołego nowego roku i ogólnie szczęścia. A no i dziękuję też wszystkim streamerom, którzy oglądają moje materiały.
Chuj w tego Medarta, kurwę.